Nazywam się Jarosław Szynkarek i serdecznie witam na kolejnej trzeciej części dwudziestego dziewiątego odcinka noszącego tytuł Czy każde spotkanie z dzieckiem ma sens? Przypominam, że w poprzednich odcinku, w odcinku pierwszym została omówiona atrakcyjność miejsca spotkań, stres alienacyjno-sądowy, czyli ranking miejsc i ilości osób, jak wpływa na spotkanie z dzieckiem. W drugim odcinku, w odcinku B, została omówiona matryca tych spotkań. Dla przypomnienia przypomnę tylko, że szara linia to jest linia rozdzielająca sensowne spotkanie, gdy poniżej to spotkanie traci sens, i czerwone pole to jest takie, w którym nie następuje, pomimo spotkania nie następuje nawiązywanie, wzmacnianie więzi, ale jej osłabienie. I teraz przejdziemy do następnej części, ale przypomnę jeszcze, skąd się wziął ten odcinek. Otóż było pytanie od słuchacza kanału, od osoby, która ogląda kanał Poradnik Alienowanego, i pytanie sprowadzało się do tego, że ojciec w normalnych warunkach, kiedy nie było świąt, to po prostu miał spotkanie w Bajkolandii, w Bajkolandii z obecnością matki i kuratora, i kurator, że tak powiem, zapobiegał temu, żeby matka wtrącała się w spotkanie. Teraz nie ma, jest następne spotkanie, gdzie Bajkolandia jest zamknięta. Kurator nie ma tej informacji, ale z innej strony mam informację tutaj na forum, że kuratorzy po prostu chcą też mieć święta, oni nie podejmują się realizacji nadzoru nad spotkaniami w te dni. No i ze strony matki wypłynęła taka, wypłynęła taka propozycja, żeby ojciec dziecka ze swoimi rodzicami udał się do matki dziecka i spotkali się z jej rodzicami, czyli spotkanie ma obejmować dziecko, ojca dziecka, matkę dziecka i dziadków z obu stron. Pozornie wydaje się to trochę taki świąteczny nastrój, ale no przeanalizujmy. Teraz chciałbym wam przedstawić, jak praktycznie można wykorzystywać tą planszę, którą sporządziliśmy. Czyli normalnie spotkania odbywają się w Bajkolandii, w Dzieciolandii, czy gdzie tam to jest, w obecności kuratora i alienatorki na dystans, czyli tu jest jakby skala atrakcyjności i wynosi dwa, wynika z zero obecności osób obcych, no i atrakcyjne miejsce do zabaw. I teraz dwa to jest słabe umacnianie więzi. I teraz zobaczmy. Jest to tak, widzicie, przełożyłem to na to, że to spotkanie ma atrakcyjność w formie zasądzonej przez sąd, ma atrakcyjność dwa. I teraz zobaczcie, propozycja matki dziecka jest następująca, aby spotkanie odbywało się u matki, gdzie atrakcyjność jest minus dwa, to mówiliśmy, że to jest miejsce znane dziecku, nudne, ograne, zna wszystkie zabawki, wszystkie zabawy, przy czym jeszcze jest do tego alienatorka bezpośrednio i alienatorzy oraz przypadkowi świadkowie mogą być, czyli tutaj są to dziadkowie. W zasadzie jest to sprawa dosyć prosta, jeżeli się zredukuje to równanie, bo chodziło o to, a raczej mogło chodzić o to, że bardzo silną alienatorką w tej całej sytuacji jest teściowa, więc manewr y, dziwnie by wyglądał dla sądu, gdyby odbyło się u matki spotkanie w obecności matki i teściowej. Byłoby to bardzo dziwne, więc prawdopodobnie po przemyśleniach alienatorzy doszli do wniosku, żeby wprowadzić y, na przykład taką sytuację, która wygląda niby świątecznie, a musi, a wprowadza teściową, że tak powiem, do gry. No i to jest sytuacja taka, że teściowa, żeby weszła do gry, to dołącza się teściu i zapraszają teściów, yy, yy, znaczy rodziców ojca dziecka i w ten sposób jest realizowana taka strategia, żeby spotkanie odbyło się w obecności, bo istotna jest obecność, miejsce jest u matki i istotna jest bezpośrednia obecność alienatorki i bezpośrednia obecność drużyny alienującej, a zwykle drużynie tej przewodzi teściowa. Więc tutaj generalnie atrakcyjność tego spotkania z poziomu dwa, takiego powiedzmy słabe umacnianie więzi, spada do poziomu minus cztery. Tu narysowałem tam odpowiedni symbol do tego spotkania i to jest, to nie jest osłabianie więzi, to nie jest wyniszczanie więzi, to nie jest silne wyniszczanie więzi, tylko potencjalnie jest to trauma awantury, wieloosobowy atak po prostu, bo będzie i alienatorka, i teściowa. Atak wobec dziecka w obecności twoich rodziców, w przytomności twoich rodziców, czyli rodziców ojca i w przytomności rodziców, i w przytomności dziecka i, i ludzi, na których tobie zależy, prawdopodobnie będą rzucane zarzuty i to będzie jedna wielka taka, wiecie, rozmowa, taka o niby o niczym, przy której mleko jak na stole postawisz, to się skwasi, tak? I yy, wino się zoctuje i nie będzie nic dobrego do jedzenia. To jest takie coś. To jest tam minus cztery. Ja bym się nigdy na takie spotkanie nie zgodził. Nie wiem, jakaś krótka wizyta w celu złożenia prezentów i coś w tym stylu. I w tej chwili zaprezentowałem wam, jak można stosować to i co z tego wynika, podsumowując. Podsumowując, macie coś takiego, że dążąc do atrakcyjności spotkania, to nie powinniście się zgadzać w sądzie na spotkania, które są na czerwono, czyli generalnie wchodzą w grę takie spotkania, które tylko ojciec, mogą być krótkie zakłócenia, powinniście to eliminować, może się nauczycie tego to robić, w ostateczności w obecności kuratora lub alienatorki, ale takiej, którą kuratorka trzyma na dystans. Miejsce, na waszym miejscu wybierałbym atrakcyjne, rozmawiałem tu przez internet z jakimś ojcem, z ojcem, który Mój brygadzista to w ogóle to jest niesamowity człowiek, powiedział, że córka do niego przyszła do, do domu na spotkanie i w ogóle nie wiedział, że ona jest, bo się bawiła z ciotką i z jego siostrą i z koleżankami, a on w ogóle z nią nie miał nic do czynienia, to w ogóle pomijam ten temat, bo to szkoda nerwów na takie coś, na takich ojców. Tutaj starajcie się, żeby było to coś możliwie najatrakcyjniejszego dla dziecka, jakaś Energylandia, coś, coś to, coś to tam wymienię w pierwszym odcinku, ewentualnie kino, a u ojca w domu i u rodziny to taka jakby ostateczność, oczywiście na święta, no to jest wręczenie prezentów, to jest atrakcyjne, ale tak to raczej ograniczajcie ten czas pobytu w domu. Jeżeli was stać, to możecie się puścić na jakiś wyjazd z nocowaniem w hotelu, jeżeli to spotkanie jest wystarczająco długie. No i w ten sposób osiągacie jakiś taki poziom dwa słabego umacniania więzi. Ledwo podtrzymywanie więzi jedynka, no to, to powiem wam tak, że to jest problematyczne, czy się na to zgadzać, bo to, to mi się wydaje, że to nic z tego nie będzie dobrego. Jeżeli dziecko z was zapamięta w jakimś pokoju spotkań, który wygląda jak pokój więzienny albo, jakiś, albo u psychologa będą jakieś dziwne pytania, to, to nie jest atmosfera nawiązywania więzi. Możliwe, unikajcie też takich sytuacji jak tutaj szarych, że na przykład w obecności świadków albo bezpośredniej alienatorki obecności, bo to jest po prostu możliwe niszczenie więzi, jest to sprawa dosyć niejasna. No i macie tutaj takie coś, żeby się absolutnie nie zgadzać u sędziny i podawać argumenty, że tutaj jest to bardzo mała atrakcyjność spotkań u alienatorki, nie widzicie większego sensu, no i tego starajcie się unikać. Teraz już wiecie po prostu, co jest dobre dla was, dla dziecka. I zamiana tego typu no, daje dużo do myślenia, bo to zamiana z jakiejś opcji, która jest, no powiedzmy trzecia od góry, jest na poziomie dwa do zejścia do poziomu minus cztery, no to to jest pomysł alienacyjny po prostu przedni, tak? Pokryty jakby, że to są święta i że dziadkowie się spotkają razem. Nie widzę na tym najmniejszego sensu. I gdyby alienatorka, matka dziecka chciała, żeby się spotkali, to by się spotkali dziadkowie, dałaby po prostu dziecko do dziadków, tak jak w normalnych rodzinach się to dzieje, to po prostu najpierw dziecko spędza Wigilię zwykle u matki, potem przyjeżdża po nie ojciec i resztę Wigilii, późniejsze godziny aż do rana, to spędza z ojcem i z jego rodziną. Także nie jest to tak, że zgania się wszystkich do kupy i żeby tam sobie rozmawiali, bo tam rozmowy to nie będzie nic ciekawego. Podsumowanie. Tytuł odcinka było czy każde spotkanie z dzieckiem ma sens? Na początku bardzo parłem do wszelkich spotkań, ale dziś po, po latach, po około czterech latach walki z alienacją, to stwierdzam, że pewne spotkania po prostu wiele mnie nauczyły, że mogę coś wam przekazać, ale tak pod względem takim dobra dziecka, w sensie nawiązywania więzi, to nie wiem, czy one miały coś dobrego. Między innymi takie spotkanie, w którym na przykład no, dzieci były przytrzymywane, i tak dalej, no i po prostu na przykład odpychane, izolowane ode mnie, no nie wiem, czy one miały większy sens. I tutaj macie mniej więcej taką tabelę, która wam pokazuje, że zastanówcie się, czy warto mieć pewne spotkanie. Teraz się zbliżają święta, Mariusz mi, kolega Mariusz mi uświadomił, że jest to bardzo ciężki czas dla ojców, ja sobie to wspominam. W tej chwili jest to za mną, po prostu no niestety musiałem wyrzucić to, jakby to odrzucić od siebie. Nie myślę o tym, co, co na święta, bo to jest też taki okres, gdzie alienatorki bardzo lubią uderzyć ojców w psychikę. I teraz powiem wam tak, że jest to, jest to dosyć ciężki czas. Jeżeli macie kontakty z dziećmi, to wam gratuluję i się cieszę. No jeżeli ich nie macie, to nie przyjdźcie koniecznie do tych kontaktów. Zachowujcie się też rozsądnie, jeżeli chodzi o jakieś, jeżeli macie napięte stosunki, ale jednak te kontakty z dziećmi, to bądźcie trochę ugodowi. Jeżeli jest was, wasz dzień na przykład na spotkanie, a matka chce po prostu ze swoją rodziną spędzić święta, to to zwykle się tak robi, jeżeli nie ma problemów alienacyjnych, że tak jak wspomniałem tu przed chwilą, że dziecko najpierw pierwszą część spędza u matki, potem drugi dzień ojca. Może się jakoś dogadacie tam. Może jak się jakoś dogadacie, może jakoś to, to po prostu pójdzie. Starajcie się załagodzić wszelkie konflikty, bo na konfliktach to nikt się, nikt nie korzysta, dziecko nie korzysta, tylko palestra. Także myślę, że zrobię jakieś odcinki jeszcze przed świętami, ale na wszelki wypadek życzę Wam zdrowych, pogodnych, wesołych świąt.